Nazywam się Paweł Osiewała. Od kilku lat jestem prezydentem miasta Sieradza. Miasta, o którym możemy mówić dzisiaj z dumą i patrzeć, jak nasze wspólne wysiłki pomagają mu się rozwijać i radzić sobie w trudnych, zmiennych czasach. Przychodzimy do Was z konkretami. Mamy pieniądze i projekty na kompletną rewitalizację amfiteatru Parku Staromiejskiego, bulwarów sieradzkich i oferty kulturalnej dla miasta Sieradza. Uruchamiamy budowę kompleksu ścieżek rowerowych na terenie całego Sieradza. Unowocześnimy place zabaw i już istniejące miejsca spotkań, jak Park Klonowe. Stworzymy tężnie i ciekawe miejsca do gry, np. w tenisa stołowego na zewnątrz. Już powstaje Centrum Obywatelskie, gdzie swoje miejsce będą miały organizacje pozarządowe oraz seniorzy. Zbudujemy pełnowymiarową halę sportową, drugą nieckę basenu krytego, korty tenisowe na Mosir i obok dziesiątki. Powstaną też boiska i programy edukacyjne w szkołach. Rusza następny żłobek i budowa mieszkań. Wyremontujemy kilometry dróg i pomożemy zainstalować kolejne niskoemisyjne źródła energii. Wiemy, jak to wszystko zrobić, bo robimy to z powodzeniem dwie kadencje. Na przestrzeni 10 lat stopa bezrobocia spadła w Sieradzu z prawie 15% do niewiele ponad 4%. Wybudowaliśmy sale gimnastyczne, zrewitalizowaliśmy dwa duże parki miejskie, stworzyliśmy miejsca spotkań dla ludzi i strefy gospodarcze, w których powstało kilkaset miejsc pracy. Codziennie zmieniamy małymi i dużymi projektami miasto. Zbudowaliśmy geotermię i zainwestowaliśmy miliony w ochronę środowiska poprzez panele fotowoltaiczne, edukację ekologiczną i transport niskoemisyjny. Na stronie www.solidarnemiastosieradz.pl piszemy o tym, co zrobiliśmy przez 9 lat dla rozwoju szkół, dróg, przedsiębiorczości, kultury czy ochrony powietrza. Razem z kandydatami Solidarnego Miasta Sieradz zapraszam na wybory i proszę o Państwa głos.